Gdzieś w polskiej wsi pod Krakowem mieszkają Marysia z mamą, Helena z mamą i Janek. Marysia jest cicha i pracowita. Helena piękna i pewna siebie. Janek nieśmiały, ale robotny.
Oj, Heleno, uważaj, bo ci Janka sprzed nosa wezmą. Taki robotny i troskliwy długo wolny nie będzie. Nie, mamo, on jest we mnie zakochany po uszy. Zobaczysz, to mnie ożeni. Mamo, a jeśli go mi zabiorą? To pokaż, córeczko, że z tobą nie straszne życie przeżyć. Ale nie biegnij za nim. Szacunek, pierwszy krok do miłości. Patrz, córeczko, nie słowami serce trzymają, a rękami.
A kilka miesięcy później Janek poprosił Marysię o rękę. I tak wszystko ułożyło się tak, jak miało się ułożyć.
100 lat młodej parze!
Na zdrowie Marysi i Janka!
Każdy dostał takie życie, jakie sam sobie wybrał.
A mama mówiła? Tak, mama mówiła.